Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki filmik na temat tego, w jaki sposób właściwie obliczyć zapotrzebowanie kaloryczne i czy jest w ogóle możliwe obliczenie tak stuprocentowego, stuprocentowego naszego zapotrzebowania. Ja uważam, że nie jesteśmy w stanie wyliczyć takiego naprawdę perfekcyjnego naszego zapotrzebowania kalorycznego w ciągu doby, ponieważ na nasze zapotrzebowanie wpływa bardzo wiele czynników. Są to czynniki przede wszystkim oczywiście naszego wysiłku, naszej aktywności w ciągu dnia, naszego wysiłku umysłowego, stopnia regeneracji, czyli ilości snu, no i całej masy innych rzeczy, które trzeba uwzględnić w tym zapotrzebowaniu. Jest bardzo wiele kalkulatorów kalorii, z których korzystacie, ale tak naprawdę <clears throat> później popadacie w pewne skrajności, bo również układając sobie dietę, patrzycie tylko i wyłącznie na kaloryczności poszczególnych produktów, nie wiecie, jak wyliczać białka w danym na przykład posiłku i to bardzo często Was gubi i zniechęca. Moja prosta rada jest taka, żeby skorzystać tak naprawdę z najprostszego kalkulatora, czyli naszą aktualną no, wagę ciała, masę ciała, ale nie zawierającą tłuszczu, czyli trzeba to też tak troszkę zrobić na oko, pomnożyć razy dwadzieścia cztery i ten wynik pomnożyć albo przez jeden przecinek trzy, albo jeden przecinek pięć, albo jeden przecinek siedem. Jest to stopień aktywności fizycznej, obciążeń umysłowych w ciągu dnia. I po prostu w racjonalny sposób porozkładać te kalorie na poszczególne makroskładniki, czyli białka, węglowodany i tłuszcze. Dlaczego sprawia Wam to tyle problemu? Ponieważ bardzo często patrzycie na przykład, ile jest białka w ryżu, ile jest białka w płatkach owsianych i jak zdarza się Wam zjeść posiłek z płatków owsianych, a nie z ryżu, a co mieliście zaplanowane, wtedy martwicie się, ile odjąć tego mięsa, bo musicie uwzględnić białko z płatków owsianych czy z ryżu. Ja podchodzę do tego w bardzo prosty sposób, nie zawracam sobie tym głowy i liczę tylko i wyłącznie pełnowartościowe źródła białek. Wartości, które są rzędu pięciu gramów, na przykład pomiędzy różnicą białka w ryżu i w płatkach owsianych, naprawdę nie wpłynie w żaden sposób na Waszą sylwetkę, na Wasz wygląd, bo tak jak powiedziałem, w ciągu dnia wykonujemy bardzo różne czynności życiowe i nie jesteśmy w stanie określić bardzo dokładnego zapotrzebowania kalorycznego.
I dlatego też nie popadajmy w takie skrajności, że chodzimy z kalkulatorem, piszemy na kartce wszystko, potem na koniec dnia na przykład, nie wiem, nie jemy kolacji, bo wyszło nam z czegoś kalorii troszkę za dużo. Nie róbmy tak. Ułożcie sobie zbilansowaną dietę, opierając się na takich prostych wzorach. Może być taki, który Wam tutaj podałem, i po prostu obserwujcie swoje ciało. Jeżeli na przestrzeni tygodnia, no bo na ogół w tygodniu no wykonujemy, w okresie całego tygodnia wykonujemy bardzo podobne czynności, tak? Mniej więcej tyle razy samo trenujemy, tyle razy udajemy się do pracy, tyle samo razy robimy zakupy. Podobnie też może wyglądać ze snem, że śpimy w tygodniu określoną ilość godzin, na przykład przychodzi piątek, sobota czy niedziela, śpimy troszkę dłużej, w tygodniu troszkę krócej, także to wszystko nam się sumuje na przestrzeni całego tygodnia i obserwujmy swoje ciało, co się dzieje. Jeżeli nie ma ubytku tkanki tłuszczowej, a zależy nam na redukcji, obcinamy sobie po pięćset kalorii na przykład, chociaż ja jestem zwolennikiem obcinania dziesięć procent zapotrzebowania kalorycznego, bo jak to się ma na przykład obcinanie pięciuset kalorii u osoby, która waży sto kilogramów, a jak się ma obcinanie pięćset kalorii u osoby, której wa- która waży siedemdziesiąt kilogramów. Wiadomo, że te różnice w zapotrzebowaniu kalorycznym są różne i dla osobnika ważącego sto kilo pięćset kalorii może to nie być wcale dużo, a dla kogoś, kto waży siedemdziesiąt kilo, może to być bardzo dużo i nawet za dużo. Także bazowałbym tutaj na procentowym obcinaniu kalorii. dziesięć procent jest taką wartością bezpieczną i kolejny tydzień się obserwujemy i dopiero po tygodniu wprowadzamy jakieś zmiany. Nie szalejcie za często ze zmianami, nie ró-, nie wprowadzajcie też kilku zmian naraz, że na przykład, nie wiem, obcinacie kalorie z diety i dokładacie treningu cardio, albo zmieniacie, zmieniacie nagle system treningowy, obcinacie ilość kalorii. Mówię, to wszystko później niestety zaburza wizję tego, co na Was działa i co było słusznym posunięciem, a co nie. Także wszystko róbcie z głową, powoli. Czy redukujemy tkankę tłuszczową, czy budujemy masę mięśniową. Nie ma czegoś takiego, że w ciągu jednego miesiąca stracimy osiem czy dziewięć kilo tkanki tłuszczowej albo przybędzie nam osiem czy dziewięć kilo mięśni. Takie rzeczy się nie dzieją. Jeżeli są takie drastyczne skoki wagi, są one podyktowane przede wszystkim albo nabieraniem i gromadzeniem się bardzo dużej ilości wody w organizmie, albo po prostu traceniem bardzo dużej ilości wody w organizmie i na przykład też traceniem złogów z jelit, albo tak jak powiedziałem, przy nabieraniu wagi gromadzeniem się po prostu większej ilości treści żołądkowo-jelitowej. Także reasumując, nie kombinujcie za dużo i yy, upraszczajcie sobie życie. Ta dieta nie ma być, czy zmiana nawyków żywieniowych nie ma być dla Was ciężarem, tylko czymś, co pomoże Wam w osiągnięciu celu. I podchodźcie do tego z takim lekkim dystansem. Nie można być też niewolnikiem jedzenia, jak ja to mówię, chociaż wiele osób uważa, że moje podejście do diety jest no, z punktu widzenia przysłowiowego Kowalskiego takie zbyt restrykcyjne, to ja uważam, że wcale tak nie jest, bo używając odpowiednich produktów diety pozwalam sobie na różnego rodzaju wypieki, serniki, na bardzo pyszne potrawy, co możecie zaobserwować na naszym Facebooku. Także to jest tylko i wyłącznie zamiana złych produktów, które w nieodpowiedni sposób wpływają na nasz organizm i zamiana je na dobre. I to jest kluczem. I nie, nie, nie szalejcie, tak jak powiedziałem, z doborem Bóg wie <clears throat> jakiej ilości też produktów. Wybierajcie dobre źródła węglowodanów, pełnowartościowe źródła białek, zdrowe tłuszcze i życzę Wam, żeby każdy cel, który sobie postawicie, był na wyciągnięcie Waszej ręki. No niestety na wszystko potrzeba jest czasu. Jeżeli ktoś przez ileś tam miesięcy czy nawet lat gromadził na sobie odpowiednią ilość tkanki tłuszczowej, to niestety nie straci jej w miesiąc, dwa czy nawet pół roku. Także wszystko niestety wymaga czasu i wszystko wymaga cierpliwości i konsekwencji. Bez konsekwencji i bez waszego uporu, no niestety efektów nie będzie albo będą bardzo znikome. Pozdro.